To jest za winnego popełnienia wykroczenia z artykułu pięćdziesiątego pierwszego paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń i wymierzył obwinionemu karę grzywny w kwocie tysiąca złotych. W pozostałym zakresie utrzymał wyrok w mocy. I kasację od tego prawomocnego wyroku sądu odwoławczego na korzyść pana obwinionego złożył prokurator generalny, zarzucając rażące i mające istotny wpływ na treść wyroku naruszenie przepisów prawa procesowego.
To nie jest, Wysoki Sądzie, spór jakiś abstrakcyjny, filozoficzny. To jest spór o prawo do życia człowieka. Ale też, Wysoki Sądzie, spór, który o kwestię, która ma przełożenie na nasze codzienne życie. Obwiniony stanął tutaj w obronie prawa do życia. A ta motywacja w wypadku obwinionego była szczególnie ugruntowiona, szczególnie zakotwiczona w moralności, z racji tego, że bronił on prawo do życia osób takich jak on, osób ciężko, ciężko doświadczonych przez życie, osób całkowicie sparaliżowanych. Na tamten czas, Wysoki Sądzie, prawo tych osób na etapie życia prenatalnego nie było tak samo chronione jak prawo życie zdrowe. Nie można więc, Wysoki Sądzie, twierdzić, że obwiniony umyślnie godził, yy, wykazał się pogardą dla yy, zasad współżycia społecznego.
Żeby zmienić ludzkie postawy. To znaczy nie ja, tylko ten baner, żeby obraz, oczywiście, obraz jest, obraz jest, yy, yy, to, to może się wydać szokujący, ale jest to yy, Wysoki Sądzie jest taki dlatego, bo tak wygląda da, y, aborcja i, i y, dzieci nienarodzone z niepełnosprawnościami, które w majestacie prawa niestety y, wcześniej, y, y, bo już, bo już nie, były, były w taki sposób haniebny mordowane poprzez obrzydliwą aborcję i, i tylko i wyłącznie dlatego to zrobiłem. Y, tylko, tylko w Wysokim Sądzie i wyłącznie zleciłem z takich pobudek y, umieszczenie tego baneru antyaborcyjnego. Y, I, i też, tak, tak jak powiedział mój obrońca, to znaczy w Wysokim Sądzie, że y, z gruntu nie godzę się na to, aby pewna część osób z racji tylko i wyłącznie ich niepełnosprawności, niezależnie w Wysokim Sądzie na jakim etapie życia, była mordowana w tak, w tak bestialski sposób poprzez y, y, ludobójczą Aborcję. Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Dziękuję uprzejmie.
Jeśli można dosłownie słowo, słowo uzupełnienia jeszcze.
Proszę.
E, mianowicie ja przedłożyłem do akt e, blisko w sądzie sto dwadzieścia wyroków, które w analogicznych sprawach e, sądy albo umarzały postępowanie, albo uniewinniały. Do chwili popełnienia przez obwinionego postawionego mu zarzutu nie zapadł żaden wyrok skazujący w tej kwestii. Co więcej, kilka, kilka wyroków bezpośrednio dotyczyło osoby obwinionego, gdzie był uniewinniany.
Ukaranego z artykułu pięćdziesiątego pierwszego paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń po rozpoznaniu w Izbie Karnej na rozprawie w dniu dzisiejszym kasacji wniesionej przez prokuratora generalnego od wyroku Sądu Okręgowego w Nowym Sączu z dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku zmieniającego wyrok Sądu Rejonowego w Zakopanem z piętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku orzeka: uchyla wyroki sądów obu instancji i uniewinnia obwinionego, obciążając Skarb Państwa kosztami postępowania w sprawie.
Myślę, że to ma kapitalne znaczenie, ponieważ do tej pory mieliśmy ponad bodajże sto dwadzieścia orzeczeń, które w sądów powszechnych, które w tego typu sprawach bądź uniewinniały osoby, którym postawiono zarzuty, bądź w ogóle umarzały tego typu postępowania. Natomiast tutaj mamy potwierdzoną wyrokiem Sądu Najwyższego tą linię orzeczniczą, więc niewątpliwie sądy niższych instancji w obecnych warunkach będą musiały brać pod uwagę wyrok Sądu Najwyższego, czyli tej instancji sądowniczej, która między innymi ma za zadanie ujednolicanie orzecznictwa w Polsce.
Dzisiaj mamy wyrok uniewinniający Sądu Najwyższego w sprawie przeciwko Bawerowi Aondo-Akaa, który prezentował publicznie zdjęcia ofiar aborcji, jak wygląda aborcja. I motywacja była ze wszechmiar szlachetna. Chodziło o przeciwdziałanie aborcji, o zmianę stosunku do zabijania dzieci nienarodzonych. I taka osoba jest ciągana po sądach. Natomiast działają nieskrępowanie mafie aborcyjne i nie słychać o tym, aby toczyły się sprawy przeciwko działaczkom organizacji zabijających dzieci.
Sąd, Sąd Najwyższy, najważniejszy sąd w naszej najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polsce, uniewinnił, uniewinnił mnie z, z, z wyroków skazujących odnośnie skutecznych banerów antyaborcyjnych. Banery antyaborcyjne były w Zakopanem, w Zakopanem i tam y, można było zobaczyć pomordowane dzieci nienarodzone poprzez obrzydliwą aborcję. Sąd, Wysoki Sąd powiedział, że właśnie, że wolność słowa tutaj, tutaj właśnie nie będzie, nie będzie naruszana. A ja, a ja ze całym Zlecając taki baner umieszczenia, umieszczenie baner, banera antyaborcyjnego, skutecznego, nie dokonałem żadnego wybryku. To jest też, proszę Państwa, zwycięstwo. I, i tutaj też prawo do życia dzieci nienarodzonych, prawo do życia dzieci, nie, dzieci nienarodzonych jest, jest jedną z spraw fundamentalnych, jedną ze spraw podstawowych. Tam, gdzie, tam gdzie nie może być tak, że, że grupa ludzi decyduje o tym, decyduje o tym, kto ma żyć, a kto ma zostać beztrosko zamordowany w wypadku dzieci nienarodzonych przez obrzydliwą aborcję. Proszę Państwa, zapraszam Państwa bardzo gorąco do tego, żebyście się Państwo włączyli w działalność Fundacji Pro, Pro, Pro Prawo do Życia. Oczywiście yy, najbardziej jako, jako wolontariusze, żeby, żebyśmy, yy, nie możemy się bać, nie możemy się bać środowisk neomar, neomarksistowskich, środowisk, środowiska, proszę Państwa, diabolicznego pseudostrajku yy, kobiet. Musimy, proszę Państwa, mamy obowiązek jako, jako, jako ludzie, jako kobiety, mężczyźni, obowiązek dbać o, o, o osoby najsłabsze. Walczmy, proszę Państwa, powiedzmy stop aborcji. Dziękuję.